Witajcie! Przenieśmy się dzisiaj do Klerykowa z czasów zaborów, takiego, wiesz, szarego, przygnębiającego miasta, gdzie rosyjski jest na każdym kroku, a polskość, no, trzeba ją chować głęboko w sobie.
Mhm.
Ale nawet w takim miejscu jest jakaś iskra. Skupimy się na jednym absolutnie niezwykłym rozdziale syzyfowych prac. W nim grupa licealistów znajduje sobie kryjówkę na zapuszczonym strychu w Starym Browarze.
Na słynnej górce.
Dokładnie. I właśnie tam wydarzy się coś, co zmieni ich na zawsze. Zastanowimy się dzisiaj, jak to w ogóle możliwe, że w samym sercu opresji rodzi się wolność. I jak ten sekretny świat, który ci chłopcy sobie stworzyli, ukształtował całe pokolenie.
To jest, wiesz, absolutnie kluczowy moment w całej powieści. Rozdział 16 to punkt zwrotny.
Zdecydowanie.
Wszystko, co działo się wcześniej, ta powolna rusyfikacja Marcina Borowicza, jego próby, żeby się jakoś przypodobać władzy, a potem ten wstrząs na lekcji polskiego po recytacji Zygiera. Wszystko to prowadzi właśnie tutaj.
Aha.
Na górce obserwujemy narodziny świadomej, intelektualnej wspólnoty. To już nie jest bierny opór, to jest zorganizowana działalność. Naszym zadaniem będzie zrozumieć, czym była ta górka, co tam czytano i dlaczego cała ta historia kończy się, no cóż, brawurową akcją z profesorem Majeńskim w roli głównej.
No dobrze, to zacznijmy od samego miejsca, bo ono jest fascynujące. Stary Browar. Już sama nazwa, powiedzmy sobie, nie brzmi zbyt zachęcająco.
No nie.
Żeromski opisuje to miejsce w bardzo, bardzo mrocznych barwach. To w zasadzie ruina, otoczona wysokim, jakby więziennym murem, z jakąś wiecznie gnijącą rzeczułką obok. W środku półmrok, sienie są jak pieczary. A w jednej z takich oficyn mieszka Marian Gontala, kolega Borowicza, którego wszyscy nazywają Mańkiem.
I to jest ważna postać, bo on reprezentuje tę zubożałą inteligencję. Ojciec jest drobnym urzędnikiem, ledwo wiążą koniec z końcem, gnieżdżą się w małych, wilgotnych pokoikach.
Mhm.
A sam Maniek to jest tytan pracy. Żeby zarobić na swoje utrzymanie, biega po mieście i daje korepetycje od rana do nocy. I to właśnie on, ten najbardziej zapracowany chłopak, znajduje energię, żeby na tym strychu stworzyć coś dla siebie i dla kolegów. Tę słynną górkę.
Dostać się tam to była podobno niezła ekwilibrystyka.
Oj tak.
Trzeba było się przeciskać przez istny las belek i krokwi. Ale jak już się tam dotarło, to widok wszystko wynagradzał. Z małego okienka było widać pola, lasy, otwartą przestrzeń i co najważniejsze, dawało to poczucie absolutnego bezpieczeństwa.
To był ich azyl, ich twierdza.
I tu właśnie tkwi cały symboliczny geniusz Żeromskiego. Mamy potężny kontrast.
No właśnie.
Na dole, na zewnątrz, jest ten stary browar opresyjny, brudny, rozpadający się. To jest, powiedzmy, metafora całej sytuacji Polaków pod zaborami.
A górka?
A górka jest na samej górze, ponad tym wszystkim. To przestrzeń wolności, czystej myśli, intelektualnego fermentu. Patrzy się z niej na horyzont, co symbolizuje nadzieję i przyszłość. Żeromski nie opisuje nam po prostu brudnego strychu.
Nie, nie.
On buduje Polskę w miniaturze. Ciemny, gnijący browar to opresja zaborów, ale ta mała górka na samej górze to niepokorny polski duch wolny i z nadzieją patrzący w przyszłość. To jest ta centralna metafora.
A do tego jest jeszcze ten detal, który dodaje temu wszystkiemu smaku przygody dziura Efialtesa.
Dokładnie. To była przegniła deska w parkanie, którą można było odchylić i wejść na teren browaru po zamknięciu bramy. To coś więcej niż sprytne obejście przepisów. To jest właśnie metafora życia w konspiracji.
Ciekawe, bo ja zawsze widziałam w tym też taki element czysto chłopiejcej przygody. Wiesz, coś jak tajne hasło do domku na drzewie. Myślisz, że to było tylko na poważnie, czy była w tym też odrobina takiej zabawy przekory?
Jedno i drugie. I to jest właśnie siła tej sceny. To była śmiertelnie poważna zabawa.
Mhm.
Z jednej strony konspiracja, posiadanie wiedzy i dróg niedostępnych dla systemu. Z drugiej oczywiście dreszczyk emocji i poczucie, że jest się sprytniejszym od dorosłych, od tej całej opresyjnej machiny. Posiadanie własnego, tajnego przejścia do własnego tajnego świata.
I ten tajny świat naprawdę tętnił życiem. Spotkania miały swój rytuał. Gontala wracał późno z korepetycji, zapalał lampę naftową w oknie, a to światło było sygnałem.
Z sygnałem dla reszty.
Tak, Andrzej Radek, który mieszkał gdzieś daleko, widział je ze swojego okna, niby daleką gwiazdę. To był znak. Można przychodzić, jesteśmy u siebie.
A liderem tego wszystkiego był oczywiście Bernard Zygier. To on po tej słynnej recytacji Reduty Ordona stał się niekwestionowanym autorytetem. To on przynosił książki, które były na absolutnym indeksie i nadawał ton dyskusjom. Był, jak pisze Żeromski, duszą i kierownikiem tych spotkań.
A co oni tam czytali? To musiała być prawdziwa uczta dla umysłów, które w szkole karmiono suchą, rusyfikacyjną propagandą.
To prawda.
Nagle dostają do rąk Mickiewicza, Słowackiego, historię powstania listopadowego, Mochnackiego.
Pamiętniki z epoki nawet Szekspira i Dantego.
Dokładnie. To była, jak pisze narrator, wielka poezja wygnańca, historia rewolucji i upadków. Prawdziwa historia, a nie ta oficjalna szkolna wersja.
I tu Żeromski pokazuje genialny paradoks. Jest taki kluczowy cytat.
Ten o zakazanych rzeczach.
Tak.
Czytano rzeczy zabronione ze zdwojoną starannością, uczono się ich namiętnie i z uniesieniem, czego nie byłoby może, gdyby te dzieła były legalnymi.
To niesamowite, prawda?
System, próbując wymazać polską kulturę, w zasadzie strzelił sobie w stopę. Im bardziej czegoś zakazywali, tym większą ciekawość i miłość do tych dzieł budzili w tych młodych ludziach. Osiągnęli efekt dokładnie odwrotny od zamierzonego.
To też pokazuje, że to nie było jakieś tam kółko zainteresowań, żeby sobie pogadać o wierszach.
Absolutnie nie.
To był świadomy akt buntu, odzyskiwania tego, co próbowano im zabrać. Co ciekawe, ta atmosfera zaczęła się udzielać nawet tym, którzy początkowo byli na nią kompletnie odporni.
Tak, mówimy o tak zwanych wolnopróżniakach, czyli powiedzmy sobie wprost szkolnych cwaniakach i obibokach, którzy wpadali na górkę głównie po to, żeby w kącie pograć w karty.
A jednak.
A jednak nawet oni, siedząc tam po cichu i słuchając tych rozmów, nie mogli nie nasiąknąć tymi ideami. To pokazuje, jak zaraźliwa była ta nowa energia. Literatura stała się narzędziem, które dawało im język do opisu świata, poczucie dumy i wzorce, o których nie mogli usłyszeć w szkole.
A najlepszym przykładem tej niesamowitej przemiany jest sam Marcin Borowicz. To, co się z nim dzieje po przeczytaniu Dziadów Mickiewicza, to jest prawdziwy wstrząs.
Zdecydowanie.
On reaguje tak mocno, że nie jest w stanie z nikim rozmawiać. Ucieka do lasu i błąka się tam sam, pożerany przez opisane wzruszenie. Dlaczego akurat ta lektura tak potężnie na niego zadziałała?
Bo to nie był tylko zachwyt nad pięknem poezji. To wzruszenie jest opisane jako coś bolesnego, jak przypomnienie mętne i zamglone. Ta lektura obudziła w nim coś, co było głęboko uśpione.
Pamięć.
Tak, pamięć o klęsce powstania styczniowego, w którym walczył jego ojciec. Traumę rodzinną, ale też jego własną przeszłość. Ten cały okres, kiedy próbował się przypodobać zaborcy, kiedy był ulubieńcem inspektora. Poezja stała się dla niego chłostą, lustrem, w którym zobaczył swój konformizm.
I w książce jest ten niesamowity fragment o rozpalonym żelazie. Przyznam, że za pierwszym razem musiałam go przeczytać dwa razy, żeby w pełni załapać.
Jest bardzo mocny.
Autor pisze, że pod wpływem tej lektury dusza jego staliła się raz na zawsze w kształt niezmienny, niby do białości rozpalone żelazo rzucone w zimną wodę. Co autor tak naprawdę chciał nam przez to powiedzieć, bo to jest niezwykle mocny obraz.
Dokładnie. I to jest genialny zabieg. Pomyślmy o tym dosłownie.
Jak raz zahartujesz stal, nie da się jej już łatwo wygiąć z powrotem. Jest zmieniona na zawsze.
Racja.
Żeromski mówi nam, że dla Borowicza nie ma już powrotu do dawnego życia. To jest jego punkt bez odwrotu. Koniec wahań, koniec z lawirowaniem. Narodził się człowiek o skrystalizowanym patriotycznym światopoglądzie.
I to nie dotyczy tylko jego.
Oczywiście, że nie. Inni też dojrzewają. Walecki, wcześniej taki porywczy buntownik, nagle odnajduje sens w nauce, zaczytuje się w historykach. A Andrzej Radek, chłopak ze wsi, chłonie tę wiedzę z niewiarygodną pasją.
I co ważne, to nie były tylko wzniosłe dyskusje, oni tam też po prostu odrabiali razem lekcje.
Tak, to bardzo pragmatyczny aspekt.
Tłumaczyli Horacego, rozwiązywali zadania z trygonometrii. To było też takie centrum wzajemnej pomocy, które pozwalało im przetrwać w tej opresyjnej szkole. To budowało między nimi niesamowitą solidarność. Byli wspólnotą nie tylko idei, ale też codziennego, praktycznego wsparcia.
Zbudowali coś naprawdę silnego. Ale każda taka wspólnota, działająca w konspiracji, musi być gotowa na to, że pewnego dnia system upomni się o swoje. I ten dzień właśnie nadchodził.
I tu dochodzimy do sceny, która jest jak z dobrego thrillera. Wyobraźmy sobie. Jest ciemny, zimowy wieczór. Koledzy urządzili na górce małą imprezę, piją wino. Borowicz idzie do nich spóźniony i nagle, w świetle latarni, widzi najgorszą możliwą osobę.
Profesora Majewskiego.
Dokładnie. Człowieka, który jest symbolem rusyfikacji, szkolnym szpiegiem i uosobieniem wszystkiego, z czym walczą. W jednej chwili cała ich konspiracja może wylecieć w powietrze.
Majewski ewidentnie idzie na przeszpiegi. Ktoś musiał donieść o tych spotkaniach.
No pewnie.
Dla Borowicza to jest moment ostatecznej próby. Musi działać natychmiast, instynktownie, żeby ocalić siebie i przyjaciół.
I wpada na plan, który jest tyleż prosty, co genialny. Chowa się w cieniu, czeka, aż Majewski przejdzie przez drewnianą kładkę nad cuchnącym kanałem i wejdzie do ogrodu, żeby zakraść się pod okna. Wtedy Borowicz podbiega i cichutko usuwa tę kładkę.
Mhm. Profesor jest w pułapce.
Jest w pułapce. A potem zaczyna się scena jak z jakiejś czarnej komedii.
To prawda, jest w tym coś z groteski, ale znaczenie tej sceny jest śmiertelnie poważne.
Zdecydowanie. Borowicz, ukryty w ciemnościach, zaczyna bombardować tego znienawidzonego nauczyciela grudami gęstego, lepkiego błota.
Mhm.
Jest w tym coś niesamowicie satysfakcjonującego i wręcz dziecinnego, ale stawka jest ogromna.
A przy tym syczy pod nosem cały rachunek krzywdy. To brzmi jak litania. Masz psie, masz draniu, masz za teatr, masz za inspektorskie zebrania, masz za literaturę, masz szpiegu, masz szpiegu.
I to jest właśnie klucz. To nie jest zwykły chuligański wybryk.
Nie.
To jest akt symboliczny. Majewski reprezentuje cały ten opresyjny, brudny system. A błoto, którym ciska w niego Borowicz, to symboliczne zmycie z siebie brudu kolaboracji, tego całego okresu, kiedy sam był pupilkiem władzy. To akt oczyszczenia i zemsty w jednym. Każda gruda błota to odpowiedź na jedno upokorzenie.
No tak.
To jest fizyczna manifestacja tej wewnętrznej przemiany, tego hartowania stali, o którym mówiliśmy.
No i kompletne upokorzenie samego Majewskiego. Ten tyran, który w szkole budzi strach, teraz jest bezradny, ośmieszony, uwięziony i obrzucany błotem przez kogoś, kogo nawet nie widzi.
Traci całą swoją moc, staje się żałosną figurą.
Dokładnie.
Ten, kto deptał godność uczniów, teraz sam jest pozbawiony godności. To jest takie symboliczne odwrócenie ról.
Po tej udanej akcji Borowicz wpada na górkę, żeby wszystkich ostrzec. Zastaje ich w wesołej, rozgadanej atmosferze po tym winie, szybko tłumaczy, co się stało i zarządza ewakuację.
I wtedy dzieje się coś zupełnie nieoczekiwanego.
Radek.
Tak, Andrzej Radek, ten cichy chłopak ze wsi, który do tej pory głównie słuchał, wstaje na środku izby i zaczyna śpiewać. Głosem, jak pisze Żeromski, szorstym, ale mocnym jak szczęk stali.
Pieśń zaczyna się od słów „Młoty w dłoń, kujmy broń”. To jest moment, w którym wszystkim na chwilę odbiera mowę. Zygier natychmiast każe mu przestać, bo to już nie są żarty, to jest otwarte wezwanie do walki.
No właśnie.
Ta pieśń symbolicznie kończy pewien etap. Kończy się czas biernego, intelektualnego oporu, jakim było czytanie książek. Zaczyna się czas gotowości do czynu, do aktywnej walki.
Po tym krótkim, ale elektryzującym momencie następuje błyskawiczna i, co ciekawe, bardzo zdyscyplinowana ucieczka. Wszyscy po cichu opuszczają strych, a przez tę dziurę Efialtesa przechodzą pojedynczo w odstępach, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Po chwili w browarze znowu panuje cisza.
I ten sposób, w jaki uciekają, pokazuje, jak bardzo dojrzeli. To już nie jest zbieranina przypadkowych chłopców. To jest zgrana, zdyscyplinowana komórka konspiracyjna.
Tak. I choć ich azyl został właśnie spalony, to wspólnota przetrwała. Przeszli właśnie swój chrzest bojowy. A finał tej sceny jest wisienką na torcie.
Majewski w końcu wydostaje się z pułapki, wraca z dwoma strażnikami miejskimi.
Mhm. Ale jest już oczywiście za późno. Nikogo nie ma, kładka leży grzecznie na swoim miejscu, a strażnicy, delikatnie mówiąc, nie palą się do tego, żeby całą noc czatować nad cuchnącym kanałem.
No nie.
Zemsta Majewskiego spaliła na panewce, a on sam został skompromitowany. System przegrał tę potyczkę. Młodzi ludzie okazali się sprytniejsi.
Tak. To jest ich małe, ale niezwykle ważne zwycięstwo.
A więc podsumowując, ten rozdział to niesamowita opowieść o potędze literatury, która potrafi obudzić świadomość i zmienić człowieka. O sile przyjaźni, która daje odwagę do buntu i o tym, że opór jest naturalną reakcją na życie w niewoli. Górka była czymś znacznie więcej niż tylko strychem, była kuźnią charakterów, miejscem, gdzie narodziła się polskość dla pokolenia, któremu próbowano ją odebrać.
Jest w tym coś absolutnie uniwersalnego. W każdych warunkach opresji posiadanie własnej, sekretnej przestrzeni, czy to fizycznej, jak górka, czy czysto intelektualnej, jest kluczowe dla przetrwania i zachowania godności.
Mhm.
To miejsce, gdzie można być sobą i swobodnie myśleć w kontrze do oficjalnej, narzuconej propagandy. W pewnym sensie górka była dla nich tym, czym dzisiaj jest jakaś zamknięta grupa dyskusyjna w internecie albo po prostu zgrana paczka przyjaciół. To była ich bańka, ale w tym najbardziej pozytywnym sensie.
I to chyba prowadzi nas do ostatniej myśli na dziś.
Tak, zastanówmy się, czy my dzisiaj w świecie pozornie nieograniczonego dostępu do informacji, ale też potężnych baniek informacyjnych i dominujących narracji wciąż potrzebujemy takich symbolicznych górek. Czy wspólne, może nawet trochę tajne czytanie i dyskutowanie o zakazanych książkach, czyli tych, które idą pod prąd głównemu nurtowi, wciąż jest nam potrzebne, by budować autentyczne wspólnoty i kształtować własne, niezależne poglądy?